Kolejna nowość, Kuba.
Tak, i to taki ciągnik też w temacie sadownictwa, na który też czekamy bardzo.
Bardzo, bardzo czekasz. I tutaj mamy ciągnik sadowniczy, taki pełnoprawny ciągnik sadowniczy.
Zgadza się. I to taki, kurczę, konkretny, bo mamy 90-100 koni, ciągniki o szerokości 144 cm na konkretnym ogumieniu, bo tu mamy nawet 420 oponę z tyłu i bardzo fajnie wyposażone.
Mhm. Tak.
Ciągniki, które troszeczkę no, są podobne do tego, co mieliśmy wcześniej, czyli Goldoniego, ale dosyć, nawet powiedział, fajnie ulepszone, bo ale lepsze.
Goldoniego. Podobne, ale różne. Ale różne, ale lepsze.
<laughs>
Co tutaj mamy?
No, od przodu możemy zacząć, nie? Dosyć fajny tuz, taki masywny. Cały ciągnik też jest masywny, bo
Tak, bo w sadownictwie nie tylko jakby ta szerokość jest ważna, ale jednak przede wszystkim moc silnika.
tak, no, duże opryskiwacze z dużą hydrauliką.
Tak, tak.
Tu mamy grubo ponad 3 tony za ciągnik w tej naszej bazie.
Mhm.
Oczywiście przy założeniu, że mamy tuz i inne rzeczy, tam jeszcze tej wagi troszkę dojść, także spokojnie 3,5 tony jesteśmy w stanie przekroczyć. No co przy tej mocy 100 koni jest jak najbardziej pożądane.
Tak.
Ciągnik ten, myślę, że u nas będzie podobnie. Jest na silniku Weichai'a.
3,6 litra, 4-litrowy, przepraszam, czterocylindrowy.
Tak, 4 garki, także też spory silniczek. Mamy tutaj tak naprawdę obok siebie trzy. Tamten jest troszeczkę węższy, ma koła z tyłu 360.
Tak, ogólnie ciągniki wyglądają podobnie, ale każdy jest różny, bo mamy tu inne zestawienie czy obciążników, czy rozstawu kół, także jest pokazane, jak można ten ciągnik skonfigurować pod siebie, nie?
Zgadza się. Bardzo fajnie wygląda też z tyłu, bo jeżeli chodzi o wyposażenie, to trochę tutaj.
Tak, z tyłu jak najbardziej. Tak. Tak jak widzimy tutaj szerokość, mamy pokazaną nawet na takiej specjalnej tutaj tablicy, ale tuz, no tuz jest bardzo, bardzo ciekawy. Może sobie to na chwilę ściągniemy, żeby tutaj ładnie pokazać Wam, jak to wygląda.
Zgadza się.
Co? Haki?
Tak jest, haki.
No to myślę, że już standard.
Tak, w tej chwili tak, do tego zaczep górny przestawiany wysokościowo.
Tak, regulowany na szynie.
Trzy pary hydrauliki. Do tego mamy, tu jest jakaś troszeczkę mniejsza, mniej wyposażona wersja.
Tak, mniej wyposażona.
To też możemy zaraz pokazać na przebitkach. Ten nie ma tych bajerów, które ma tamten, bo tamten ma dodatkowo EHR na tylnym błotniku.
Tak, tutaj widzimy, że ta regulacja tylnym podnośnikiem będzie prawdopodobnie mechaniczna.
Tak, bo tu nie ma EHR-a.
Tak, tak.
W tamtym jest EHR, czyli mamy od razu włączanie wałka oraz regulację tylnego tuza na błotnikach.
Czyli to oznacza, że możemy mieć ciągnik bardzo prosty, jak i bardzo, bardzo dobrze wyposażony i tutaj.
Tak, dokładnie. Tak. Tutaj możemy nawet do niego podejść. Widać hamulce hydrauliczne.
Mhm.
Tak, no na pierwszy rzut oka już na błotnikach tutaj, tak jak powiedziałeś, mamy przyciski do obsługi tylnego tuza, jak i wałka WOM. No tutaj mamy akurat w tym przypadku hamulce hydrauliczne. Nie spotkałem się, Kuba, żeby ciągnik...
Jest też wolny spływ.
Tak, wolny spływ, ale jeżeli chodzi o te hamulce, nie spotkałem się, żeby ciągnik sadowniczy miał hamulce pneumatyczne. Nie wiem, czy ty się spotkałeś?
Miałem kilka razy sytuację, że dokładaliśmy jeszcze, jak handlowaliśmy Masejem czy Fendtem, ale faktycznie było to rzadko.
Aha. No.
Hamulce hydrauliczne jest uzasadnienie do tego, że jeżeli te ciągniki trafiają również na rynki takie jak na przykład Francja czy Wielka Brytania, no wiadomo, że tam te hamulce hydrauliczne są popularniejsze znacznie niż pneumatyczne.
Mhm. No tam winnice gdzieś tam.
Poza tym one też są tańsze w zakupie, więc ma to sens.
Tak.
A tak realnie, jeżeli się kupuje nowy sprzęt, to można kupić przyczepę też z hamulcami hydraulicznymi i to nie jest problem, bo wszyscy producenci to w ofercie mają.
Z hydraulicznymi, to nie jest żaden problem. Tak. No u nas akurat w Polsce przyjęło się, że ta pneumatyka jest bardziej popularna, ale ta hydraulika też nie możemy mówić, że jest to gorsze rozwiązanie, nie?
Jakby tak.
No i ale przede wszystkim kabina, bo w Hanowerze jeszcze widzieliśmy ten ciągnik w wersji platformowej.
Wycieraczka z tyłu również. No. Tak. I z tego, co wiemy już, wersja homologowana, czy w trakcie homologacji Aupaxów, które do nas dojadą, jest już homologowana z kabiną i to się lada moment powinno przełożyć na to, że będziemy mogli już zamawiać te ciągniki do Polski.
Mhm. Tak. Z kabiną. No bo niestety w sadownictwie ciągnik bez kabiny to jest ciężki temat.
Zostają tylko tunele tak naprawdę, bo tam to jest popularne, ale to jest no jednak jakiś ułamek tylko sprzedawanych ciągników nowych.
Tak. Tak. No i tak jak widzimy, no naprawdę ciągnik tutaj na dosyć szerokim ogumieniu, bo mam tutaj 400, 420 szerokości. No i jak widzimy, różne konfiguracje. Tutaj mamy też inaczej ciągnik zwężony, przygotowany pod inną szerokość, inne obciążniki.
No tu jest też napakowane bardzo dużo obciążenia, bo widać kolejne talerze, także troszeczkę jest tego więcej niż normalnie się zamawia.
Tak.
Można sobie faktycznie ciągnik mega dociążyć, jeżeli ktoś potrzebuje.
Mhm. Tak jak Kuba tutaj widzę, no mamy pokaźne pokrywy do filtrów kabinowych w tym ciągniku, nie bez przyczyny.
Tak. Prawdopodobnie będzie też dostępny w opcji filtr węglowy, a może i w standardzie, tego jeszcze nie wiemy, dlatego że specyfikacji pełnej nie mamy, natomiast patrząc po dachu, no jest przygotowany na to, żeby maksymalnie chronić przed opryskami.
Mhm.
Fajne rozwiązanie.
Tak, i podług zwykłej kabiny w ciągnikach rolniczych, no tutaj jednak te pokrywy i filtry będziemy mieli aż dwa.
No jednak no sadownictwo, no tych oprysków, tych zabiegów jest tam naprawdę <clears throat> sporo, więc ta ochrona operatora no tutaj musi być na najwyższym poziomie.
Tak, to jest priorytet.
I oczywiście, jak widzimy, oświetlenie LEDowe, też nowa fajna maska zmieniona, jeżeli chodzi o...
No w ogóle ta stylistyka jest świetna teraz tych najnowszych modeli.
Tak. No widać, że to wszystko się rozwija i co przyjedziemy gdzieś na jakieś targi, gdzie firma Lovol, Aupax czy Arbos się wystawia, no to mamy zawsze co roku coś nowego.
Tak. Możemy jako ciekawostkę jeszcze po sąsiedzku pokazać to cacko.
Tak.
Tego typu ciągniki dość często można spotkać we Włoszech. Jest tam też kilka lokalnych marek, typu Antonio Carraro, nawet Ferrari. Także tak, traktorki.
Tak, no u nas jest to niespotykana konstrukcja, nie?
Wiesz co, jest troszeczkę, ale niedużo, bo jest sprzedawane to, tak, jest to sprzedawane tam w powiecie grójeckim.
Taka niszowa, nie?
Natomiast to jest kilka sztuk ciągników rocznie.
Rocznie, nie?
No, nie przyjęło się. Jest ciekawe we Włoszech, jak się jeździ czy w winnicach, czy pomiędzy winnicami, czy sadami, a tam lubię bardzo motocyklem sobie tam czasami wjechać.
Mhm. No.
Tych ciągników jeździ bardzo dużo i one przeważnie są właśnie bez kabin, tak jak tutaj.
Mhm.
Także tam, mimo że opryski, to...
To jednak świeże powietrze.
<laughs> Ale też jest fajnie, bo i te światła takie, no, kozackie, nie? Takie ledziki.
Ledziki. No i ta konstrukcja, bo widzimy, że on jest przegubowy, ale i tutaj zakres jakby przechylenia też jest spory.
Środek. Tak, tak.
Także gdzieś na jakieś tereny górzyste, no na pewno ten ciągnik by świetnie sobie poradził, nie?
Tego raczej nie będziemy mieli w ofercie, bo nie sądzę, żeby homologacja na to była robiona, ale no, jako ciekawostka jest.
Mówię, że widzimy, więc też Wam pokażemy.
<laughs> W różnych miejscach już wspominaliśmy, że jest jeden właściciel, czyli firma Weichai, która ma kilka marek i oczywiście w tym Aupaxa. Aupax jako nowa marka, bo tak naprawdę rusza do sprzedaży na dobre w 2025 roku. Mamy jako pierwsi tak naprawdę na świecie dwa pierwsze ciągniki, które też pokazywaliśmy już na kanale. I jest proces no już dosyć zaawansowany homologacji ciągników, dlatego ciągniki, które do nas przyjadą, zresztą nie tylko do nas, do wielu europejskich krajów, które przyjadą niebawem pod marką Aupax, będą dostępne wtedy, kiedy zostanie dokończona procedura homologacyjna. Także to spodziewamy się w ciągu na te ciągniki tak naprawdę kilku tygodni, już to będzie gotowe, będziemy mogli zamawiać. A w przypadku mniejszej serii, o której mówiliśmy w innym filmie, również powinno to być w przyszłym roku. Co do większych ciągników jest to bardziej skomplikowane, dlatego że tam są te normy bardziej rygorystyczne, im większa moc, tym więcej wymogów, dlatego tam się troszeczkę to wszystko przyciągnie bardziej. Wykorzystamy sytuację, że nam się tutaj magicznie otwarł ciągnik i to jest ta fajna wersja, gdzie mamy te wszystkie rzeczy, które rozmawialiśmy, czyli elektrozawory, EHR.
Otworzy ciągnik. Mhm.
Proponuję zajrzeć do kabiny, bo jest dosyć fajna, tak.
Wypasiona, no jest wypasiona. No i oczywiście kabina jest klimatyzowana i wentylowana, no bo oczywiście to już jest standard tak naprawdę w tych ciągnikach.
Dobra, słuchajcie, myślę, że z większego pokazaliśmy ciągnik.
Tak,
Już niebawem, mam nadzieję, będzie u nas, więc będziemy mogli go na żywo zaprezentować.
na własnym podwórku. Także pozdrawiamy z Chin i widzimy się w następnym filmie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.